Procedowane jest prawo wodne, które absolutnie uderza w każdego Kowalskiego. Wynikiem tego prawa, jeżeli wejdzie w życie, będzie podniesienie ceny wody, która będzie płynąć w kranach, ale nie tylko bezpośrednie jakby koszty dla, dla obywateli, ale także pośrednie, ponieważ jeżeli ceny wody wzrosną, to e, chociażby koszty prowadzenia szpitali, e, żłobków czy szkół także wzrosną i obciążą samorządy. E, Trwa naprawdę e, głośny protest ze środowisk gospodarczych. Wczoraj firmy farmaceutyczne głośno apelują o to, żeby nie wprowadzać tego złego prawa w życie, ponieważ stracą konkurencyjność na rynku. Producenci wody już też wybrzmiał ten proces. Wszystkie gospodarstwa rolne i rybackie też jakby próbują protestować. My jako samorządowcy jakby stoimy na czele tego, ponieważ tego protestu, ponieważ będziemy musieć wdrożyć to ewentualnie w życie i, i wysłać faktury do mieszkańców, czego absolutnie robić nie chcemy. Stąd rozmowy, które trwają i będzie apel z mojej strony do wszystkich wójtów, burmistrzów, prezydentów z naszego regionu, żeby uruchomili swoich parlamentarzystów, żeby poinformowali ich, co niesie za sobą zmiana prawa wodnego.
Projekt nowego prawa wodnego no niestety bardzo mocno uderza w Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska, bo pozbawi nas przychodu z tytułu opłat za pobór wód oraz za odprowadzanie ścieków. W sytuacji Wojewódzkiego Funduszu w Katowicach będzie to dwadzieścia, przepraszam, czterdzieści dwa procent przychodu i opłat, które przekazywane są w tej chwili przez Urząd Marszałkowski do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Mówiąc bardziej, powiedzmy sobie precyzyjnie, w tej chwili te opłaty są w wysokości stu siedemnastu milionów, więc będzie to kwota około pięćdziesięciu milionów złotych rocznie, która nie zostanie przekazana przez Urząd Marszałkowski, ponieważ dziewięćdziesiąt procent kwoty za odprowadzanie ścieków będzie przekazywana do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, a dziesięć procent do Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody, Wody Polskie.